Siema, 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 siemaneczko widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Fortnite. Dawno nie było tej gry, a więc trzeba w końcu w nią zagrać. A w dzisiejszym odcinku robię sobie takie wyzwania, jak to określić, że gram solo na same dwójki. No właśnie, same dwójki, ponieważ jest 50 działów, ale chyba jest kilku graczy, którzy też są solo. Jeżeli dożyję do, nie wiem, 20, to to będzie już coś. Bo z tym winem będzie ciężko, ale no. Polecam taką niezbyt jakąś miejscówkę, na którą latają gracze, bo tu nie ma zbyt dużo graczy. Mój ping jest trochę duży. Ale dobra, jakoś chyba się da w to grać. Dobra, trochę się zmniejsza, oby tak było dalej. Nie jest źle, więc no, jest trochę mniej graczy, bo normalnie jest 100, teraz jest 94 graczy, ale tam leci zbyt dużo, bo ja nie chcę denerwować naprawdę, tam nie grałem w Fortnite'a i no, nie mam nawet odkrytej całej mapy, bo tu nie mam odkrytej jej, ale tam ktoś leci. To go chyba trzeba będzie wyeliminować. Tak więc dobra, pierwsze co to mam pompę. Drugą pompę z pełną to nie gram. Mam dewastatora, zawsze coś. Tylko mam też dość wysoki ping. Więc nie fajnie. Zajdę sobie na dół, jeżeli się da. Nie da się. A więc pójdę sobie tutaj, bo pamiętam, że coś było. O i mamy leczenie. No. Skrzynka, która się otwiera, nie wiem, w chwili zapewne, bo tak jest z moim pingiem niestety. Ale no, zawsze coś. Dobra, mamy pistolecik i mamy mamuta. Jest git, jest git. Tutaj mamy kolejną skrzyneczkę i mamy duży ping. A więc widzowie, będzie ciekawie bardzo. Ja nawet nie wiem, jakim ja lutem mam grać. Niby to jest Dewastator plus mamut, to jest bardzo dobra double pompa, co potwierdza, no bo tak jest, ale ja zbytnio nie potrafię tym grać. A więc ja tym nie gram. A wiem, że z pleców będę mieć gościa jakiegoś, ale już nie jest zbytnio fajnie, bo widać było, jak ktoś leciał na lotni, już się zbliża do mnie. Wiedziałem po prostu. On jedzie na motorze. Nie wiem, co tam się dzieje. Co to było? Co jest? Co? Czekaj, co?
Dobra, mam biało. Tylko że mój aim jest tragiczny. No naprawdę ja mam tragiczny aim. A więc trzeba chyba go dojechać, bo mój aim z daleka jest tragiczny. Obiłem go... No znaczy wiem, obiłem go mocno, ale... O, jejku, ja nie wiem, gdzie on jest. I tu jest dwójka? Co jest w ogóle? Aha. No hej, jest dwójka. Ja nawet nie wiem dlaczego. No super, tylko to są ludzie, którzy grają sobie razem. Nie wiem dlaczego. Co? Aha, dobra, bo ja gram dwójką. Jedynki. Dobra, leżą. Jezu, ja nie wierzę, co tu się stało. Uff. Ja tą pompą nie umiem grać już. Co jest grane? Mac, mac, mac. Dobra, ja gram solo. To trzeba wygrać. To jest moja... Nie wiem, to jest coś pięknego. Udało mi się w końcu, a więc no. Nie tak, że ja nagrywam ten odcinek już trzeci raz. To jest, widzowie, za pierwszym, tak, no. No. <laughs> Czekajcie, czy tu coś jest? Nie wiem. Nie wiem, nie będę grać raczej tej pompy. Ja z niej nie zabiję nikogo, nie pokonam. A więc nie wiem. <laughs> Przydałby się mi też pistolet. Naboje do pompy. Dobra, biorę motora i jedziemy daleko. Ale oni byli dosyć dobrzy, powiem. Bo jakby, nie wiem, nie trafiłem zbytnio na jakichś dobrych graczy, ale według mnie chyba nie byli jacyś najgorsi. A więc jeżeli ci widzowie to oglądają, no to pozdrowienia. Pozdro, pozdro. No. Jedziemy motorkiem. Ja się boję, że ja dostanę jakąś, nie wiem, plombę znikąd. Za stówę właśnie. Ja nie wiem, czy jak broń bije za stówę akurat, ale czasem może tak bywać. Akurat ktoś mi przez przypadek da plombeczkę za stówkę i ja wezmę. Tego bym nie chciał. Dobra, czy tu mamy leczenie? Jest, jest, jest. Ta gra mnie chyba posłuchała, widzowie. Mam osłonę. Zaraz 50, więc jest git. Zawsze coś. Mój ping też troszkę się powiększył niestety. Dlaczego? Dobra, mamy PMA fioletowego. Mam bardzo dobry loot. Tu będę mieć jeszcze mityczny karabin. Nie no, jak ja to przegram, to ja nie wiem. Jak nie zabiją te boty, to już w ogóle będzie coś. Super, nie trafiam nic prawie. Dobra, super. Mój aim jest tragiczny. Dobra.
No, co jest z tym moim aimem? Ja nie trafiłem pół magazynka, no to super. Dobra, pokonani. Ja się zladuję na spokojnie wszystko. Poteczka, poteczka, szybko, poteczka, szybko, szybko, bardzo szybko. Proszę, błagam. Dobra, jest git. Ja sobie wezmę to. W sejfie mamy w sumie karabin, z którego ja i tak nic nie trafiam. Ale nie wiem. Się wrócę tu najwyżej po PM. Super, nie edytuje się. Po chwili. <laughs> Dopiero. Dobra. Jak ktoś tam się na sejfie kampi, to ja zjadłem. To ja PM i ja chłopa nie pokonam. Dobra, będę mieć bocika. No czemu to się nie otwiera? Co jest z moim pinkiem nie tak? Nawet mi się... Nie, nie wiesz. Dobra, mam. Mam większe szanse. <laughs> Dlaczego? Nie wiem. Dlaczego? Dlaczego tak? Teraz idę tu. Teraz tu jest zejście na dół. Tu zabudowuję. Nie zabudowuję, zabudowuję. Jej. Kto by się spodziewał? Udało mi się. Dobra. Proszę, wejdź do tego sejfu. Proszę. Błagam. Błagam. Jest. Jupi. Jupi, hej. Super. Osiągnąłem coś pięknego. Jestem w sejfie. Dobra, tu jest ten karabin, nie wiem. Nie wiem, którym grałem. Ten zadaje 32. Ten zadaje 26. Z tego trafiam, z tego nie trafiam. A więc biorę tego. A więc widzowie, w tym odcinku jest szansa, że może uda mi się zająć te top 20, albo nie, top 19. O, to będzie coś już w ogóle pięknego. Na co bardzo liczę, ale znając mojego farta i mój ping, tak może nie być. Co to było? Jakieś podświetlenie. Aha, bo to było chyba dla mnie to podświetlenie. Od bocika. Ja dziękuję, super, super, fajnie. To się nie niszczy. Super, super. Dobra, otworzyło się. I psy szczekają w tle. I mnie typy to jeszcze. Właśnie o tym mówiłem, drodzy widzowie. Jak mnie ktoś to jeszcze przy moim pingu ma 100% win, a więc gratuluję. Jeszcze ja mam taki loot fajny. Ja uciekam, ja uciekam. Mnie to nie obchodzi, ja uciekam. Jeszcze psy w tle szczekają.
Tu, super, uciekam. Uwielbiam uciekać przed ludźmi milionem. To top 24. Osiągnąłem dużo, naprawdę. Ja się bardzo cieszę. <clears throat> Ja się bardzo cieszę, a więc można grać dalej. No super, jak ta gra idzie przy moim pingu, to ja nie wiem. O, dobra, mam fulla. Jeszcze jak nazbieram kamieni, no to będzie git. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Jest 122. Mamy szansę na wina. Mamy szansę na wina, widzowie. Jesteśmy naprawdę blisko. Dobra, tutaj już kamień rozwalamy i już mamy. Dobra, gdzie mogą być ludzie, którzy nie będą zlutowi? Na pewno tu. Lecz takich tutaj nie ma. Ktoś odradza, ktoś odradza, ktoś odradza. Tylko gdzie jest? Ja dostałem. Ja nie wiem, skąd ja dostaję. No super, tylko skąd ja dostaję? Uwielbiam. Jeszcze nie. Aha, to jest dwójka cała. Super. Adri Lopez Carlo zalicza render. A mi się nie renderują budowle. Normalnie tam w roku można. Aha, jaka amunicja. Ja myślałem już, że to jest gościu. Ja bym nie mógł uciec przed nim. Nie wierzę. Ja myślałem, że to jest kolejny gościu. Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, nie wiem, po co ja niszczę nawet te drzewa. A i tak już chyba szans nie mam. Jest top 24, ale nadal top 24, więc... Dobra, nie ma graczy. Nie ma graczy. Czy to będzie ta gra? Czy to będzie ta gra? Drogi widzu, napisz w komentarzu, czy myślisz, że to będzie ta gra. Czy nie będę musiał grać następny. Ja liczę na to, a więc lecimy ogółem po 500 subów. Cieszę się bardzo, jeżeli dasz też suba, jeżeli nie subskrybujesz. A jeżeli subskrybujesz, to subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami, które wrzucam dosyć często. Nie zawsze, ale często.
I ogółem teraz będzie leciała seria z Fortnite'a, ponieważ lubię tą grę. Powracam po prostu do tej gry, a więc no, można będzie grać w tą grę. Na właśnie. Żeby nagrywać o tak. Już z moim pingiem, jak ja taki ping będę mieć, to ja nie wiem, ile ja będę nagrywać to, ale no, jeżeli się zmieni ten ping, będzie super, jak ja bym... No super! Dlaczego mi to zadało coś? Nie, nie wierzę. Nie wierzę, nie. Tam był kwiatek. Tam był kwiatek, który leczy. Super. Gdzie jest ten kwiat? Gdzie jest ten kwiat? Przecież mój ping. Ja się teleportuję przy moim pingu. Zobaczcie, ja se podskakuję i się nie teleportuję. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, już myślałem, że mi tu coś zadaje, a dednę za to coś. Bo już ja nie wiem. Byłby taki niefart, że ja nie wiem. Nie! Dobra. Nie wiem, po co ja zbieram na fulla tych maców, jak mnie i tak ktoś dojedzie. Ja w sumie z tego nie skorzystam, ale... Super. Nie no! Teraz nie. Super. Super. Uwielbiam tą grę. Ja tak zrobiłem przez przypadek to B i emotki normalnie. Nie wierzę. Nie wierzę. Czemu? Dlaczego? Dobra, tu mamy to. Ja nie umiem z tego grać, a więc uciekamy stąd. Tu mamy jajo smoka, tego dinozaura. A więc no. Lecimy. Lecimy. Lecimy, widzowie. To... Nie. Dobra. Nie wiem, w następnym filmie gram bohaterką, bo manekin. Ja nie wiem, może przez tego manekina ja mam taki ping. A nie, dobra, mój ping nawet. Proszę nie zwiększać. Mój... Dobra, nie, ja się nie odzywam na temat pingu, bo ja mam coraz gorszy ping, jak się nie odzywam, a więc drogi pingu zmniejszy. Proszę. <laughs> Skrzyneczka. Metal. Dobra. Super. Tepnęło mnie. Tu jest gdzieś gracz. Słyszałem go na sterowie. Niezbyt fajnie. W ogóle nie jest fajnie. Nie, proszę, nie. Gościu, nie chodź, nie chodź. Już dosyć taki. Nie. Super, 126 na pocona bohaterka. No, mój ping.
Nie, nie, proszę, nie zabijaj. Gościu, bądź dobrym człowiekiem. Ja ciebie pokonam, okej? Gościu. Może tak być? Czy nie może? Nie wiem, ja ci... Nie wiem. Gdzie on jest? Normalnie podświetlał gościa już. Tego nie chcę zrobić. Niestety. Przypomnę, że ja gram solo. Na same dwójki. Tu jest gdzieś jeszcze jego kolega chyba. Więc niestety super, więc super. No super. Jego kolega mnie dojeżdża. Nie, ja się ukrywam w boksie. To sensu nie ma. Ja mam tu typa. Dobra? Nie, nie. Nie, nie, nie. Żeby... No way! No, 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 no. No, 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 proszę nie. Nie. Dobra. Jest git. Widzowie, kończymy ten odcinek. Straciłem nerwy. Do następnego odcinka, który pojawi się jutro. Bye bye.